Siemanko widzowie, tak, to jest odcinek z Minecraftu. Tak, tak, tak. Wasz kochany Minecraft. Nie pytajcie się, co tu się stało, po prostu się nie pytajcie, potem następnie wam powiem. To jest moja wioska, tam jest mój dom, zaraz wam pokażę go. To jest moja wioska. Tak, niezła, nawet ad jest, no jasne. I wy nie uwierzycie. Ja normalnie, e, czemu ja to zrobiłem? Ja tak, zrobiłem to w kreatywie, że ja zrobiłem ten portal tu. E, ale wiem, że to trochę jest takie cheaterskie, ale dla mnie to nie przeszkadza, bo ja tu zrobiłem pocztę, e, tu sklep e, brońki, gdzie jeszcze? E, tam zrobiłem kopalnię. Tu niedługo to ja będę robił se, bo tutaj, no wiecie, to jest już zostawiony taki sklep, to niedługo będą ten, ale niedługo to tu będą villagery tak se siedzieć i klienty, klienty siema. Eee, co ja wam powiem? Eee, dzisiaj, dopóki jeszcze nie zacząłem odcinek, bo poczekajcie, tylko coś wam powiem. Jeśli wy chcecie, żeby ściągałem dalej Minecraft, dajcie lajka, no i subskrypcję i też dajcie sto wyświetleń, jeśli na tym odcinku będzie, to zrobię następny odcinek z tego, z Minecraftu, drugi odcinek z tego świata, albo zrobię nawet hardcore, to będzie po waszej, po waszej życzenia. Mam nadzieję, że wy powiecie, bo tak, to jest, mam, mam totemy, takie coś mam, dużo coś mam. E, to jest taki, można powiedzieć, taki pokój dla villagerów, bo oni zaraz muszą gdzieś spać. Nie wiem, czemu oni zaraz nie przechodzą, chociaż noc jest. Albo może, no nie wiem, bo ja, no ja widzę villagera, czemu ty nie idziesz spać? No tu dużo villagerów, no dobra, a to gdzie... O, villagery to chyba już oszaleli. Tak, bo oni tu się po, pościgają, po prostu spadają. No, to źle, że oni tu przychodzą. Wiecie co, to ja, wiecie co zrobię? O tak zamknę, żeby oni nie mogli wchodzić. I o tak to oni na pewno nie będą skakać. Oj, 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 zombie, ty, śmieciu mały. E, zombie, ja nie wiem, zjem go mięso, że to głupie. O.
Dobra, teraz co ja chcę w moim świecie robić? Ja chcę zrobić drugie piętro w swoim... Bo po prostu e, zara, jak widzicie, czemu ja niszczę wszystkie domki, bo teraz mam taki problem, bo ja chcę zrobić taki fajny hotel, jak wiecie. I dlatego muszę tak mieć, ale niedługo to i będzie. Dobra. Tak, to jeszcze skrzynka, którą niektóre rzeczy zostawiłem. Tak, to jest poczta. E, tak, taka jeszcze, ona jeszcze się buduje, czyli ona jeszcze, czyli się otworzyła, ale tu jeszcze nikt nie, nie pracuje. No jak, villager pracuje, ale to... To tak, co ja chciałem powiedzieć, to ja chcę zrobić drugie piętro, czemu? E, po prostu fajnie zrobić takie drugie piętro, bo będą więcej villagerów i zrobię jeszcze drabinkę, tylko trzeba jeszcze pomyśleć, gdzie tą drabinkę zrobić. Coś ja myślę, że zrobić takie schody tutaj, żeby ktoś mógł na drugie piętro, no można tak zrobić, to tak. Dobra, zobaczymy, co tu mamy. Tak, to tutaj mamy, bo ja chyba zaraz pójdę, tak, ja zaraz pójdę. Gdzie moje wierki? Tak, ja mam kopio i mam kowalnię. Tak, opa, zaraz właśnie mój domek mam. Tam jest farma moich bobów. Dobra. Tu jest specjalnie, bo ten, widzicie? E, dobra. E, tutaj mam rzeczy, które jeszcze budowałem ten domek. Miałem jeszcze taki drewniany, ale zbudowałem go... Fu, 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 fu. Ja wczoraj zbudowałem go e, nowy taki domek. E, dobra. E, dobra, idę spać i zaraz pu- Oj. I zaraz pójdę za, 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 za. Jasne, że ja pójdę zaraz za drewnem. Uuu. Ale można pole- e, powiem, polecę. Cicho, cicho, pomalutku, pomalutku, pomalutku. Dobra, jest zdobywamy to. Ja nie potrzebuję tak dużo, ja gdzieś, nie wiem. Dobra, z dwudziestu ośmiu to wystarczy. Nie, dobra, trzydzieści dwa drewna. Myślę, że wystarczy. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Ech. Napiszcie w komentarzach, czy chcę... O, już mam dwadzieścia pięć drewna. Sko.
Powiedzcie, czy wy chcecie odcinek, bo mówię, że jeśli będzie sto wyświetleń na tym odcinku, to ja zrobię odcinek z Minecraftu, będę drugą część zrobię z tego. E, dobra, mam trzydzieści pięć już, czyli można już lecieć do domu. Tu, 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 tu. Chyba ja jeszcze polecę, bo drewno trzeba będzie. Ale dobra, na razie to nie potrzebuję. Dobra, dawajcie zrobimy nareszcie tą drabinkę. Tak, czyli ona będzie taka, taka. Mam nadzieję, że wystarczy. Let's go! Wystarczyło! Ej, to nieźle. A chociaż nie, po co mi już za tym tam. Ja mam tyle tego. Dobra. Jak my robimy? Tu było, że jeden, dwa, trzy. O, widzicie, już się podnoszą, bo chcą tu mieszkać. No niedługo, villagery, to będzie zaraz. To niedługo będzie. Ale dobra, widzowie. Zrobię jeden pokój i będziemy kończyć, bo e, jestem ciekawy, czy w ogóle wam się ten odcinek spodobał, bo zależy od was. Ej, poczekajcie, do mnie villager mówi coś. No siema, villageru, co chciałeś? No Olek, e, powiedz, ty tu prowadzisz? No tak, przecież wyjechałeś. Sto to teraz przyjechałeś. A co chciałeś? No bo chciałem ciebie poprosić, kiedy zrobisz nowe pokoje? No właśnie na następnym odcinku zrobię nowe pokoje, wiesz? O, to fajnie, bo bardzo chcę już nowe pokoje, bo no jak mówi się, to ja nie mam domu nawet i ja po prostu wyjeżdżam, a tu przyja- przyjeżdżam, po prostu trzeba popracować. Wiem, wiem, że ty odjeżdżasz, przepraszam. Wiem, że ty y, odjeżdżasz, wiem, to głupie jest. E, no, niedługo to zbuduję to, zrobię jeszcze dwa pokoje. Widzisz, że tam też niszczą, jak widzisz. No tak, bo tam też niszczą. E, mam nadzieję, że niedługo już to zniszczą i zbuduję tam nowy domek. Tak, tam właśnie będzie nowy taki domek, tam jest sklep, tu jest poczta, że wiesz, dużo pracy jest. No to dawaj na następnym odcinku zrobisz mi pokój. No możemy tak zrobić, zrobić tam dla ciebie domek? Tak, tak, tak. No tak, dobra, zrobię dla ciebie domek. Wi- słyszeliście widzowie? Villager... Oj. Villageru, przepraszam, nic się nie stało. Villager bardzo chciał, żeby zrobiliśmy dla niego domek, dlatego to od was zależy, czy wy chcecie nowy e, odcinek. Jeśli będzie sto wyświetleń, sto, to zrobię drugi odcinek. A wszystkim nara! Oj. Mam nadzieję, że wam się ten odcinek spodobał się.